Witamy serdecznie.
<laughs>
Z strony Karlos.
Kolejny odcinek, witamy. Znaczy to dzisiejszy nasz jest trzeci, ale to tak nic nie mówimy, ale to jest trzeci nasz odcinek. Po tamtych to jest trzeci. I tak, dzisiaj teraz będzie tutaj rozpieczętowany.
Dzisiaj
Już pokazuję.
pierwszy sosik Razora.
Już pokazuję.
Pierwszy sosik Razora. Testujemy dzisiaj.
Greengo, Greengo, Razor Greengo, tak? Greengo.
Greengo, no.
Czytać skład.
Skład tutaj.
Oj, skład. Papryka jalapeno zielona 35%, papryka cayenne zielona 30%, limonka, ocet jabłkowy, papryka Trinidad Scorpios, czosnek, sól, sok pomarańczowy, olej konopny, papryka habanero suszona, gorczyca, przyprawy.
Knopy.
Kurde. Nie wiem, jak ten zapach w ogóle określić.
Przyjemny?
Przyjemny bardzo. Nie, taka
Papryka? Będzie ocet?
ocet,
Kwasko? No. A limonka?
kwaskowość i limonka. Ocet i limonka chyba. No zobacz, taki papryka w tle papryka może trochę.
No jest.
Ocet i limonka też chyba tak.
Ocet na pierwszym miejscu. Limonka też. I papryka, i jalapeno.
A tak w tle trochę tak.
No.
No papryki też są tutaj, nie? No bardzo przyjemny zapach.
Ale zapach przyjemny, no.
Bardzo taki inny niż te wszystkie, bo nie wiem, czy z tych papryk.
Tak.
No bardzo, no to zapraszamy za chwilę. Będzie...
Ponownie. Po krótkiej przerwie witamy.
<laughs> Witamy za chwilę. Zaraz będzie ten, będą... Ile będzie rund? Ile jest plan rund, nie?
3 rundy.
Taki jest plan. Jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie, bo... Zobaczymy, jak będzie to smakować po pierwszej rundzie i zobaczymy, czy jest sens zrobić następną rundę.
No.
Widzimy się za chwilę.
Witamy ponownie. Pierwsza runda.
Pierwsza runda to stwierdziliśmy, <clears throat> że zrobimy to na chipsie i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ciperki będziemy.
No, tak. W sumie pięknie tego.
To jest... I trochę puknąć, bo trochę to jest tak gęste.
Ja się boję, że to... Czekaj, zrobię, może wstrząsnę tym. Nie, ruszyło się, już jest dobrze chyba.
Bo wiem, że poprzedni sos habanero był gęsty, to ten jest gęsty.
Tamten był rzadki.
No.
Przy tym to weź sobie teraz porównaj tego a tamtego. Tamten to był... Ty mówisz, że tamten był gęsty? To zobacz na to.
Nie tak.
Łyżeczką musisz trzymać.
Końcówką. I ty mówisz, że tamten był gęsty, tak? No tyle chyba ci, to już jest dużo. To już, to praktycznie abyś łychę walnął.
No.
<laughs> No poczekaj, weź mi nałóż, a nie ty już chcesz pierdolić.
Co ja muszę?
<laughs> Nie tak, kurwa, nie tak. Otóż to. Nie tak. Kurwa, sam sobie nałożę. Tak się nie nakłada, ja... Czekaj.
Tak będę...
Nie tak się nie nakłada sosu. Tak się nakłada, nie widzisz? Zmarnował wszystko. Poczekaj. Poczekaj na mnie.
Mm. No dobry, no.
Taka słodycz, jakieś limonki.
Rozszerzenie. O. Później na końcu to tak, no, czubku coś paprykę jalapeno.
Tak.
Takiego.
No to już jest koniec? W ogóle nie czuję w ogóle ostrości.
Żeby jeszcze raz? Jedno?
Czujesz ostrość?
Nie.
<laughs> No ja... <laughs> Tak się nie nakłada. Co ty robisz?
Jeszcze.
No nie czuję w ogóle ostrości, jestem w szoku.
Czyli ocet, limonkę, typowe
I potem troszkę na końcu czuć takiej papryki.
paprykę je, no.
Chwilę, ale chwilę.
No.
I koniec. No to my będziemy to jeszcze w ogóle testować, bo to jest, moim zdaniem to jest nie warte testu już dalej. Jedynie bym proponował łychę.
Już do łychę mówisz, a nie na tym?
No w zupkę, ale jak ja tutaj nic nie czuję ostrości, to myślisz, że w zupce poczujesz? Jak nie poczujesz na chipsie?
Bez zapiekanki chyba, że chcesz.
No ty chcesz, no to wstaw zapiekankę.
No to...
Widzimy się za chwilę na zapiekance, no bo stwierdzi, ja stwierdzę.
Witamy w drugiej rundzie. No, pod namową tego zdecydowaliśmy się,
Druga runda. Po analizie smaku,
smaku, zdecydowaliśmy, że przetestujemy na zapiekance, nie na zupce.
bo my nie na zupce, bo stwierdziliśmy, że to by nie...
Nie.
Taki smak jakby taki kwaskowy bardziej by nie pasował do zupki i stwierdziliśmy, że...
No.
Dobra, ale to ja będę nakładał.
Tak, nakładam, ja nakładać nie mogę, bo
Nie wiem, ale jak to nakładać? Tak po całości przyjadę?
może, no, może jeszcze tam wypłynie ci,
Bo to... Nie wiem. To będzie... I ty mówisz, tamten był gęsty czy coś. Tamten to był rzadzizna. Weź sobie teraz porównaj z tym. Dobra, ja ci... Oblepiłeś wszystko.
O, widzisz teraz.
Czekaj, to się zaraz ci tym rozsmaruję. Nie, bo jak ty puchniesz, to tu poleci pół butelki wyleci. Dobra, no mamy podobny.
Wygląda jakby miał musztardę, nie?
Poczekaj, ja ci rozsmaruję. No bo to wygląda jak musztarda w ogóle. Dobra, to smacznego. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Czuję, że... Czuć ten sos czuć. Te limonki, nie? Takie jakieś przyprawy, limonki. To z chipsa czuć. Ale ostrość jest żadna. Dla mnie.
Myślę, że szło.
No, czujesz jakąś ostrość? Ja nic nie czuję.
Jest mocno. Może nie tak mocno, ale jest.
Ja w ogóle nie czuję ostrości.
Ale przyjemna ostrość.
Nie no, ostrość jest żadna. No.
A przynajmniej nie zaburza smaku.
Nie, ale niezbyt chyba do tego pasuje. Tak, to tak bardziej pasuje, nie wiem do czego by to pasowało, ale takie...
Pasuje.
Tak? Dla mnie ostrość zero.
Nie, jest mocno.
Czy czujesz ostrość?
Nie taką mocno, ale ja bym powiedział jedynki.
Ja nie czuję w ogóle ostrości. Dla mnie to nie jest żadna ostrość. Teraz trochę może.
Bardziej usta. <clears throat> Usta, ale...
Usta, no.
No nie szczerze, to habanero bardziej mi <laughs> zrobiło wrażenie chyba. Ale zobaczymy łycha jeszcze. Karol, nie mamy łyżeczek, pójdziesz po te łyżeczki?
Tak.
Dobra, kończę to i usta trochę, ale to... Trochę gardło może, ale... Nie no, spodziewałem się czegoś mocniejszego.
Ale piece, strasznie. Ale przyjemna ostrość jest. Na pewno przyjemniejsza od tych, które jadłem.
No i widzimy się na trzeciej rundzie.
W trzeciej rundzie.
Dobra, Karol. Teraz tak
Może tak powiedziałbym to, no nie. O.
Boję się, że jak walnę to...
Możliwe, no. Tak, więcej.
No i dobrze.
No jest.
<laughs> Jak więcej.
No.
Dobra, nami.
Czekaj, czekaj.
Bo to...
O.
Trzymasz?
Na pewno w lodówce nie trzymaj tego. O.
Wystarczy chyba. I co? Masz więcej?
Weź więcej, będę mówić, że to jest mocno to.
No nie, no więcej trochę, no ale no... Te limonki takie...
No, odświeżające.
A teraz kwas.
No. No jest moc, może nie ma moc. Może nie tak mocna, ale na...
Nie no. <clears throat> Nie, myślałem, że będzie <clears throat> to mocniejsze. No jest trochę, no na pewno mocniejsze niż z zapiekanki, ale no to nie jest moc jakaś tam.
Ja chyba myślę, że mocniejsze jest to od habanero.
Mocniejsze? A mnie habanero jest mocniejsze.
Bo tak testujesz od razu, tak...
Bo to tak piec.
Piecze też. Powiedziałbym tak, że to samo.
No co no?
Zapiekanka, a burger habanero podobnie.
Podobnie, no.
Nawet chyba troszkę mocniej chyba to było czuć zapiekanki, ale
Burger to nie było w ogóle czuć tego sosu.
z habanero.
No.
A zapiekance czułeś coś?
Było czuć, no.
Ja tam też tak czułeś tam. Dobra, to może podsumujemy. Smak.
No i daje smak. Smak, no, smak jest dobry, przyjemny. Mogę powiedzieć,
A nie, sorry. Zapach najpierw.
zapach, no.
Zapach najpierw. Oceń zapach. Możesz sobie jeszcze powąchać, jak chcesz porównać.
Zapach jest przyjemny. Taki mąkowo, paprykowo, octowy.
Tak, zapach jest zupełnie inny. Inny zupełnie niż...
Daję czwórkę. To jest dobry zapach, lepszy na razie od wszystkich sosów, jaki próbowałem.
Lepszy od tego, od roleskiego, tego średniego lepszy?
Tak, no. Przyjemniejszy.
Ja daję też czwórkę, bo zapach jest inny. Nie czuć tych papryk.
Inny, no.
Nie czuć tych Carolina Reaper, takich typowych, tylko przyjemny zapach. Jest inny taki, nie? Smak. Jaki ci smakował to? Z chipsa, z zapiekanki i z łyżki.
Tak. Zacznę od zapiekanki. Jak jadłem zapiekankę, to było nie za dużo smaku tej zapiekanki, tak jak w burgerze, w innym sosie. To jest na plus.
O nie, nie, nie. Smak
W chipsie to tak sobie.
nie czuć było z chipsów.
Nie było czuć.
Ale łyżka
Łyżka była czuć mocno. Więc za smak daję też 4, bo jest przyjemny smak.
4 dałeś. No to co Karol chyba mówił, bo co tu więcej mówić, no. Z chipsa to tak prawie nic, niewyczuwalne.
Mm.
Zapiekanka to też prawie nic. Takie znaczy smakowo nie przeszkadzało. Nie przeszkadzało smakowo. A z łyżki był dobry, no. Taki inny zupełnie był.
Inny, nie?
Inny. Był też taki, był, że tak troszkę dało mocy, ale ogólnie no to smak. No nie wiem, może też ta czwórka, bo to może też dać czwórkę, nie?
Mm.
Mówię, czwórka jest dobry. Jest zupełnie inny, smakowo zupełnie inny, niż te takie typowe, wiesz, z Caroliną Reaper, nie?
Mm. Mm.
No teraz jeszcze najgorsze, teraz ocenić ostrość tego, nie?
Ostry.
Bo to jest przepaść moim zdaniem. Jak przepaść jest między... Może ja najpierw ocenię ostrość.
No.
No z chipsa to była na poziomie, nie wiem, jedynki.
Kiedy? No.
<clears throat> Zapiekanka na poziom jedynki. <clears throat> A z łychy no to dwójka na pewno, nie? Może 2,5 nawet z łychy.
Mm.
No to bym dał chyba dwójkę. Taką
Ja daję tak. Ile dajesz z ostru?
średnią?
No.
Średnią daję dwójkę chyba, no bo jednak z łychy trochę dało, tak. Tak. Z tego nie było wyczuwalne, ale z łychy dało.
To tak. <clears throat>
Także dwójkę.
Ja daję tak.
W chipsie nie było tak czuć tego ostrości. Potem w zapiekance było czuć tą limonkowość, octowość, później papryka.
Tak.
A w łyżeczce też było czuć ostrość.
Ale ci powiem jeszcze bardziej takie coś dziwne, że taki paradoks.
No.
Ja ci powiem, że bardziej czułem w zapiekance niż w chipsie.
No, ostrość?
No.
No.
Nie wiem czemu. Mi się wydawało, że z chipsa będzie...
Może tego chipsie, że jest taki inny smak ma, bo jest taki słony.
No nie wiem, no tak ocenisz ostrość ogólnie.
To jest dwa. Ja daję, jest mocniejsze, daję tak 2,5.
2,5.
No.
No ja bym ja tak chyba dwójkę jednak bym dał, no bo...
Tak, że polecam tego sosika. To jest dobry. Przyjemny. I może będą więcej tych sosików Razora, kto wie. No ale to jest, no, przyjemny jest. Do polecenia. No teraz pozdrawiamy.
Ja też, no też polecam do tego. Wszystkich znajomych, przyjaciół. Pozdrawiam Czerwonego Pingwina i Rafała.
No.
A ty?
A ja pozdrawiam wszystkich znajomych, znajomych widzów, oczywiście pozdrawiam. Pozdrawiam Son Goku, oczywiście. Pozdrawiam Goskiego, Czerwonego Pingwina pozdrawiam.
Gorzkiego jeszcze, pewnie.
No i pozdrawiam oczywiście Anioła, tylko
Rafał!
Rafała, no.
I to wszystko, czy jeszcze coś?
To wszystko. Dziękuję widzom, buziaczki.
<laughs> Karlos.
Please.
Do zobaczenia.